Ciężki żywot jest Heroda. Wszędzie zdrajcy, służba droga. Każdy pragnie abdykacji. Wciąż chcą tej tam demokracji.
Brawo, brawo, mój Herodzie. Silne rządy są dziś w modzie.
Ktoś ty? Jakżeś się tu dostał? Pilnowanie dałem rozkaz.
Więc rozżerać rozkaż straże, bo jak widzisz, ja tu włażę. Tylko że to nic nie zmieni, bo on ja panem świata cieni. I jak zechcę, tak tu stanę. Zwą mnie diabłem szatanem.
Boże, diabeł!
Po cóż wzywać tu imienia niebieskiego?
Idź precz, niech cię piekło spali.
Nie chcesz dzisiaj ze mną mówić? Trudno, to cię może zgubić. Cóż, niech władzę biorą młodzi.
Czekaj, czekaj. O co chodzi?
Nic takiego, tylko tyle, żeś już królem tylko chwilę. Nowy król wnet zacznie władać. Chciałem pomóc, nie chcesz gadać? No to trudno, cześć frajerze.
Nie, nie, czekaj. Mówiąc szczerze, to był żart, mój panie czarcie. Cóż to, nie znasz się na żarcie? Siadaj proszę. O co chodzi? Jaka władza, jacy młodzi?
Powiem więc bez lania wody. Jest na świecie już król nowy. W Betlejemie się narodził.
Ha, ha, ha.
O co ci znów kurde chodzi?
My w królestwie nowa władza. Panie diabeł, pan przesadza. W Betlejemie, diabełeczku. Mam agentów w tym miasteczku. Wciąż przynoszą mi nowiny. Nie ma groźnej tam dzieciny.
Przestań ty mnie denerwować! Z kim ja muszę tu pracować? Myśl troszeczkę, myśl o chwili, gdy trzej króle tu przybyli. Czy pamiętasz, co mówili? Czego chcieli? Gdzie dążyli?
Owszem, byli powiedzieli, że jakiegoś króla chcieli uczcić niskim swym pokłonem i za gwiazdę szli ogonem. Nie, nie byli niebezpieczni. To wariaci jacyś śmieszni.
Toż to debil, durna pało, trzech ich naraz zwariowało? Przyszli oni w twoje ziemię, króla znaleźć w Betlejemie i uczcili darem złotym. Nie wiedziałeś, głupcze, o tym?
Więc naprawdę jest król nowy? Zamach stanu już gotowy? Nie ma więc co dłużej zwlekać, brać pieniądze i uciekać. Obym zdążył, Boże drogi, szybko, złoto, no i w nogi.
Siadaj, spokój! Po co trwoga? Po co zaraz wzywać Boga? Słuchaj dobrze, ten król przecie to malutkie jeszcze dziecię. Nim dorośnie, by ci wadzić, teraz możesz je tu zgładzić.
Więc mam dziecko małe zabić, krwią niewinną ręce skrwawić? Wzdrygam się, gdy on tak gada. O, szatańska jest to rada.
Lecz gdy władza zagrożona, trudno, rzecz postanowiona. Niechże zginie król ten nowy, już na zbroń jam gotowy.
Stój, poczekaj, miły draniu, co ty wiesz o zabijaniu? Wszak od tego masz żołnierzy, im się rozkaz ten powierzy.
Słusznie mówisz, lecz już nowy pomysł jeden mam gotowy. Gdzie on jest, ten król dziecinny? Jak odróżnić go od innych? Zabić jedno czy tysiące i tak piekło gorejące. Każę zabić wszystkie dzieci, wszak jego głowa zleci.
Dobrze mówisz, no mój królu, sprawisz ludziom morze bólu. Tak pomysły asyranów gorsze są niż nas szatanów, a więc rób tak, spraw się dzielnie, a zarobisz na patelnię.
Do mnie, do mnie, mój hetmanie.
Jaki rozkaz, jaśnie panie?
Bierz żołnierzy, niech się stanie, do Betlejem rusz, hetmanie, i tam wszystkie bez różnicy zabij dzieci w okolicy.
Co mam zrobić, jaśnie panie? Żart to jakiś czy...
Hetmanie, jasno chyba rozkaz dany, zaraz ma być wykonany.
Tak jest, panie.
Więc korona ocalona, pójdź zbrodniarzu w me ramiona. Idźże teraz odpoczywaj, bardzo się utrudził chyba, a ja także pójdę sobie, zrobię kocioł dobry tobie.